Oj. Zdychaj, zdychaj. Kurde, ty. Dziocha umiesz wycelować?
Nigdzie nie idź tam!
No ale za bardzo mi się nie śpieszy. Właśnie, tego no nie umiem trafić.
Nie skrzywdził was za bardzo.
Przejdź naprzód! Dostać się do zamku!
No. No, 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 ty mi tutaj.
Zostaję z wami.
No, padaj, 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 padaj. Ja wam tu nie pozwolę, to mi tutaj się rządzi.
Chcecie, żebyśmy was załatwili?
Są tu! Przyjaciele Pottera!
Ty, sorry, ja mam cycki, co? O, sorry.
Drętwota!
O. Da.
To już chyba ostatni z nich.
Dokąd oni idą?
Nie do wiary! Udało nam się! To było niezłe.
Kurczę!
Dobrze się spisaliście!
Co już, koniec?
Uwaga! Nadchodzą!
Wszyscy wracać do środka! Do środka!
Oj, oj. No i jest, udało się. 5 złotych. No co od razu się patrzycie? 5 złotych. Za uratowanie wam dupska, kuźwa. To ja tu najlepszego kill steala. <laughs>
Nie! Moja córka!
Chodź, babuniu. Pokaż, na co cię stać.
Pokonaj Bellatrix.
Teraz ty, potem reszta twojej ukochanej rodzinki.
Odczep się od mojej rodziny!
Uj, Slejowie to śmiecie!
Chwila. A, dobra, tu nie ma nic.
Confringo!
No.
Za szybka jestem dla ciebie.
Nie!
Wręcz powiedziałem, że za wolna.
Lepiej podnoś nogi!
Expulso!
Proszę!
No. Się zmęczysz w końcu?
Pożałujesz dnia, gdy uciekłaś z Azkabanu!
<laughs> Nie, to ty pożałujesz!
Już nie tkniesz moich dzieci!
Ogidogi. Użyj zaklęcia Protego, by blokować i odbijać ataki wroga. I Bellatrix Lestrange padła. Zemrzyła śmiercią YouTube'ową. Dokładnie, straszna śmierć. Straszna, bardzo straszna. No, ale. Trzeba grać dalej. Ui, Bakeru, Konoyaru.
Where is your god now? No. Zdychaj. Zdychaj, Wolduś. Wiesz, że nie masz tu swoich fanów. Czy są to jakieś znajdźki? 3.
Inni cię zdradzą. Snape był tylko pierwszy.
Więc też zostaną zniszczeni.
Się wkurzył. The fuck?
Confringo! Już się nie ukryjesz!
Akurat nie zamierzałem. Voldemort? Please, Voldemort.
Wróciłeś do mnie ze strachu o przyjaciół!
Tak! Nie mogę się tepnąć.
No! Nie!
Oj, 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 oj.
Patrz, do czego doprowadził cię strach!
Dlaczego?
Expulso!
No.
Można cię pokonać.
Sądzisz, że można mnie jakoś zranić?
Nie, jak ja się mam niby dostać?
Nawet twoi śmierciożercy cię zdradzają.
Zajmę się więc nimi.
Czemu tam się nie mogę dostać? O, już mogę.
Expulso!
Gdzie twoi przyjaciele? Zostałeś całkiem sam.
Zabiłeś moich rodziców!
I wielu, wielu więcej, Harry!
I co? Chciałem wziąć tamto ostatni. To mi Żyd nie dał. Ale no cóż. Problem! Mówi się trudno i żyje się dalej. Tak to bywa na tym świecie. Życie to nie bajka, nie głaszczę cię po jajkach.
Czemu ty żyjesz? Bo mam coś, dlaczego warto żyć. Miałeś rację. Czarna różdżka cię nie posłucha.
Należy do mnie! Zabiłem Snape'a!
Różdżka nigdy nie należała do Snape'a.
Oj.
Zakończmy to tak, jak zaczęliśmy. Razem. Mówiłem, że ci się nie przyda.
Avada Kedavra!
I co on robi? Umieraj.
Nie!
A padaj. Fajnie tak rozpłynie w filmie przynajmniej. Na proszek.
Nie zostawiamy tego miejsca w lepszym stanie niż je zastaliśmy, co?
Czemu nie chciała go słuchać? Czarna różdżka.
Gdy Voldemort zabił Snape'a, sądził, że zdobył różdżkę, ale ona nigdy nie była Snape'a. To Draco rozbroił Dumbledora. Od tej pory różdżka go słuchała, dopóki ja nie rozbroiłem Draco.
Ale to znaczy...
Że słucha mnie.
I co powinniśmy zrobić?
Ja co z kamieniem wskrzeszania i peleryną niewidką? Fajny zniszczony Hogwart. To fajny zniszczony Hogwart. Ach. Przyszłość.
Chodź, Albusie. James jest już w pociągu. Lili, mówiłam ci. Do Hogwartu idzie się dopiero po ukończeniu.
Niedługo wsiądziesz do tego pociągu razem z Rosewood.
Mają jeszcze na to sporo czasu, Ron.
<laughs> Miejmy nadzieję, że w Hogwarcie będzie mniej siedzenia niż za naszych czasów.
Się wolno rozpędza ten pociąg. I co? Koniec bez napisów? Wydupiać już? Od razu? A jednak udało nam się ukończyć ostatnią część Harry'ego Pottera pod tytułem Harry Potter i Insygnia Śmierci, część druga. Tak, Wolduś nie żyje. Nie pokazali kapitulacji Malfoyów, ani dziecka Malfoya. Właściwie z kim on miał dziecko? Z kimś na pewno. Co jeszcze? Co jeszcze? O, ba, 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 ba. Co chciałem powiedzieć? Nie powiedział najważniejszego, dlaczego on się nazywa Albus. W sumie on się nazywa Albus Severus Potter. Od dwóch wiecie jednak, dzięki komu tak się nazywają. No. Gra jest dosyć krótka i powiedziałbym, że poziomy są nieco za krótkie. Niektóre są bezsensowne, jak te ucieczki. Strzela się do przedmiotów. To było bez sensu. Inteligencja przeciwników można porównać z moim kubkiem po herbacie.
Proszę, to jest bardzo mądry kubek. Fajnie trzyma wodę. Wiesz, że musi trzymać wodę. Znaczy herbatę. Znaczy wodę z herbaty. Znaczy wiecie, o co mi chodzi. A czy... Co ja gadam? Bossowie tacy dosyć łatwi, za łatwi, no, za łatwi. Nie wiem, czy grałem na łatwym, czy co. Chyba tak. Ale no po prostu słabo, słabo. Jakoś... Myślę, że to będzie, że oni będą jakoś tak fonić, że tak hu Jing Kong King. A tak jak nie wiem, że będą co jakiś czas, może nie co, coś kombinować w stylu właśnie te rzucanie kamieniami, gruzem, te co robiła Lestrange, ale przede wszystkim oni znikali i pojawiali się w innym miejscu. No, zespół tworzący walkę z bossem i FC. O Jezus Maria. Aha, z bossem. No. No, więc gra otrzymuje ode mnie tak 4, no dobra, 5 na 10. A więc następną serią będzie iNinja. Ninja! Tak, to co chciałem już dawno nagrać. Ale dobra, więc w sumie ja się będę z wami żegnał. Da się to przewinąć czy coś? O, chwila, coś jeszcze jest. Dziękujemy za gry. Co? Aha, wspomnienie poprzednich części. Znaczy... No, pierwsza część! O, stary. Wingardium Leviosa. O, stary. To była już... No, tego nie widziałem. To, aha, to było? Takie coś? To było... No to pierwszy. What the fuck? Takie coś było? Która to część lub co? Czy to po prostu tak pokazują, taki filmik sobie zrobili? To już druga część. Trzecia część. Czwarta część. No to. Pamiętam. To wyścig z Radogogiem. Zakon Feniksa oczywiście.
Książę półkrwi. Był zakochany. O, to. Insygnia Śmierci, część pierwsza. No i część druga, koniec, finito. O, wszystkie 8 części w sumie na moim kanale zostały nagrane. Jestem z tego dumny. A więc... O, skończysz grzmieć. Gratulacje, wszystkie zaklęcia są już dostępne do użycia w trybie wyzwania. Poziom ekspercki trybu fabuły jest odblokowany. O, teraz już się nie pali, fajnie. Dobra, no więc ja się będę z wami żegnał, więc cześć i nara, helia i do usłyszenia w kolejnych seriach. Na razie.